Dzisiejszy odcinek poświęcę naukowcowi, który pisał wiele o sytuacji na Morzu Południowochińskim. Autor ponad czterystu publikacji. Wykładał na najlepszych uczelniach świata w Stanach Zjednoczonych, w Australii, w Singapurze, w Londynie. Uczył się języka malajskiego, tajskiego, a także z Laosu. Skąd zainteresowanie? Otóż miałem okazję go pewien czas temu poznać osobiście i wysłuchać przeciekawego wykładu. Zbliżają nas ponadto poglądy dotyczące współpracy zagranicznej Chin. Bardzo oględnie omówię dwie publikacje z dwa tysiące dziewiątego roku Recent Developments in the South China Sea i z dwa tysiące dziesiątego Southeast Asia Patterns of Security Cooperation. Szczególnie ta druga praca to prawie osiemdziesiąt stron poświęcone stosunkom na linii Chiny, Stany Zjednoczone i Australia. Mamy tu trzech graczy. Przede wszystkim Chiny, które promują współpracę i nieingerowanie w stosunki wewnętrzne krajów. Starają się przy okazji trzymać z dala Stany Zjednoczone od regionu, a także nieazjatyckich uczestników jak Australia i Nowa Zelandia. Mamy też Stany Zjednoczone, które promują wiadome swoje wartości, starają się zbudować współpracę wobec właśnie tej, wobec tej struktury. I mamy także ASEAN, który stara się, który zajmuje się przede wszystkim zagadnieniami ponadnarodowymi i, bez, i zagrożeniami nietradycjonalnymi. W znacznej mierze to właśnie Chiny promują współpracę w tym względzie szeroko rozumianego zagrożenia wewnętrznego kraju. Drugi problem omawiany w tych pozycjach to zagrożenie natury wewnętrznej. Dotyczą one przynajmniej siedmiu z jedenastu państw Azji Południowo-Wschodniej. Są to albo jest to brak stabilności politycznej, albo zagrożenia na tle etnicznym lub religijnym. Przejawiają się między innymi dwa, na dwa sposoby. Po pierwsze, przenoszą się na inne dziedziny społeczeństwa i przyczyniają się do erozji dobrego zarządzania państwem i legitymizacji władzy. Krajowe konflikty mogą prowadzić do wzmożonego przemytu broni, co znowuż odbija się na przestępczości i politycznym ekstremizmie. Po drugie, krajowe problemy z bezpieczeństwem przenoszą się na zdolność danego kraju do współpracy w ramach ASEANu. Opóźniają ogólny postęp w tej dziedzinie. Według mnie można także dodać kolejny skutek w postaci usprawiedliwienia władz do utrzymywania rozbudowanego aparatu przymusu. Środki te można by przeznaczyć na inne, bardziej wartościowe cele. Jeden ze specjalistów określił zaangażowanie U S A i Chin w ramach ASEAN jako Cooperation for Competition. Możemy tu zauważyć ciekawą zależność. Komunistyczna Partia Chin stara się oddalić Stany Zjednoczone z Azji, z ASEANu, natomiast ASEAN stara się zatrzymać Stany Zjednoczone, także Rosję i Australię, Nową Zelandię jako przeciwwagę dla wpływów chińskich. Na koniec mogę dodać, że tak jak wielu ekspertów, omawiany przeze mnie autor stwierdził, że Chiny powinny się zdecydować. Albo polegają na prawie i umowach, albo wspierają swoje roszczenia dotyczące morza na bliżej nieokreślonych roszczeniach historycznych. To jest najnowszy wariant Zalskiego z kampusu Uniwersytetu Tamkang na przedmieściach Tajpej. Dziękuję.